Pańska żona, bo nie poszedł pan do zakonu, pańska żona jest pilotką. Pilotką. Poznaliście się w locie?
Nie, na ziemi.
Jak to wyglądało?
No, dość mało romantycznie, bo po prostu doszedłem, miałem taki pomysł, żebyśmy nagrali część zapowiedzi do Mam Talent na lotnisku wojskowym, żebyśmy powygłupiali się, że Top Gun i te sprawy. Produkcja to załatwiła, wsadziliśmy Prokopa do miga, ledwo się zmieścił, tam trzeba go było upychać pod owiewką, bo to nie są samoloty dla dwumetrowych gości. Zobaczyłem, że w, w domku pilota na tej rozpisce jest nazwisko żeńskie, Brzezińska. I myślę, co, to kobiety też tutaj latają na tych myśliwcach? No i później jak wróciłem do domu, to zalajkowałem profil bazy dwudziestej trzeciej. No i algorytm wziął sprawę w swoje ręce i podsunął mi Ulę jako propozycję do znajomych. No w sensie Brzezińska. No to zapraszam do znajomych. No i się zaczęliśmy rozmawiać na, na początku zdalnie, później się spotkaliśmy. Że tak powiem, to nie, niekoniecznie była miłość od pierwszego wejrzenia. Musieliśmy spojrzeć jeszcze raz, żeby do tego doszło, ale później już poszło i poszło fajnie, dlatego że my się bardzo dobrze dobraliśmy. My jesteśmy oboje strasznie twardymi charakterami, a jednak się nie zabijamy, nie, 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 nie niszczymy się nawzajem.